Dzwonimy do Mariuszka, bo jest akcept na Ultrace. No nie, jak mi nie odbierze, to mi spali wszystko. Życie mi popsuje. To jest jak loteria.
No to tam.
Mordo! Muszę coś ważnego bardzo powiedzieć.
Poczekaj. Co?
Czy jesteś gotowy? Siedzisz?
No.
Ale na pewno?
No.
Fidżi odpisał.
I co napisał?
Mordo, jedziemy na Ultrace'a!
Obydwoje?
A jak?
No to zajebioza.
Także tak jak widzieliście, jedziemy na Ultrace i przygotowania już trwają. Mariuszek, partyzancie, halo.
Co?
Zrobiłeś coś?
Zrobiłem.
Siema.
Utarg robię, bo zobacz, co przywiózł mi gościu z Intercarsu.
O ty. No.
Mówi do mnie tak. 2 dni chlania i polewamy się szampanem.
No. No.
Weekend lub ferie w Zakopanem.
Dobra, pięknie.
Piątkę zrobisz netto i będziesz miał.
Dobra. Ta piątka.
Dlatego mordo ja tu...
A ile to jest roboty piątka netto?
Mordeczko, dlatego ja tu w ogóle spędzam szybko czas i śmigam na ferie.
Aha.
A jeszcze lato się nie zaczęło.
Zakopanem polewamy się szampanem.
Weź mi daj tą deskę od razu. Ciężkie, Boże kochanie, ta maska waży ze 300 kilo.
Co najmniej. Dobra, po kolei. Powiedz, co zrobiłeś przy Lexusie.
No.
Tak?
No.
Niemożliwe.
Chcesz zobaczyć?
Wygląda, jakbyś tu nic nie zrobił.
Nie no, zrobiłem, patrz. To jesteś gotowy?
Boże, syf i krzaki. No jestem gotowy.
Are you ready?
Pokaż, co zrobiłeś przy Lexusie. O! No dobra.
Ale poczekaj, bo to widziałeś.
To mnie przekonuje.
Zobacz tu.
To mnie przekonuje, no.
Tu zobacz.
Obrysóweczki zrobił.
Drugą zobacz.
Nieźle. Drugą zobacz. Aha, druga jest inna?
Taka sama, tylko też świeci. Proszę bardzo.
Aha, dobrze. Też świeci, czyli?
Jesteś gotowy?
Tak.
To ja ci coś teraz pokażę, co ci powiem, że padniesz na cyce.
Okej.
Pokaż.
Dawaj, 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 dawaj.
3, 2, 1. Nie. 1, 2, 3.
No, trochę gówno widać.
No i to masz niebieskie.
O!
Masz czerwone. Hops. Żółte, zielone chcesz?
Kurde, powiem wam widzowie, te neony.
Takie. Różowe.
Różowe jest najładniejsze.
Tak.
Różowe neony. W ogóle neony to jest coś, co powinno na stałe wrócić do tuningu.
A jak?
Petarda.
No ale mordo, wyobrażasz sobie, jakby gościu jadący sejakiem na 13, kurde 5 cali, taki kapet szeroki, jakby miał senony?
No. Świetnie.
Głupi jesteś.
Robimy to. Co masz jeszcze na liście?
Głupi. Zaraz ci pokażę, bo ja w sumie jeszcze nic nie odznaczyłem. Czekaj, ty w ogóle?
Pokaż lista dla widza.
Czekaj, odpalę tą listę.
Pokaż, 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 pokaż. Dawa, dawa. Dawa, dawa.
Czekaj, notatki. O, mam. To miałem na liście.
O baba, no. Dobra, screamer i zaraz jedziemy robić.
Nie, no czekaj. Końcowy wydech zrobiłem.
No tak.
No.
A, idziemy pokazać, idziemy. Końcowy wydech.
Komin jak w Subaru, tylko krótszy. Ja bym zrobił dłuższy. No ale może być. Dobra. Dalej.
Przegląd zrobiłem.
Przegląd po dwuletnim postoju. No, tego nie pokażemy, nie ma jak.
Obrysówki zrobiłem.
Tak, to już pokazane. Neony zrobiłeś.
Zrobiłem.
Co jeszcze? Zmienić gwint nie zrobiłeś.
Nie, mocowanie kulera zrobiłem.
Chuj mnie to obchodzi. Takie lepidło.
Ty no, rurę mają... A, poszło.
Bypassie. Ładnie to obspawał, co?
Dobrze zrobić, człowiek.
Nada się.
Luks jest.
Zjedziemy go poza kamerami.
Tak jest.
Pasuje?
Nie wiem. O,
Ja nie znam.
no poczekaj, muszę młotkiem trochę tam nakierować. Muszę mu kierunku nadać.
Zobaczcie widzowie, co ten Babro za hajs z YouTube'a kupił. Wszystkie pieniądze przewalił, nawet jeszcze te niezarobione. Gwint se do Lexusa kupił. Będzie gwintował. Steve'em nawet ty, do Niemiec możesz z tym jechać. <laughs> D2. Nie wiem, co to warte. Aż się narobił. Ty, ale malowanko, co? Lakiernia proszkowa chyba została otwarta.
Nie kurz tutaj.
Nie, kurczę. Bo na babruszysz. Tak. Robimy renowację tarcz. O, tak, tutaj już widać ładna czarna tarcza. Tak trzeba właśnie robić. Tutaj trochę jeszcze poprawimy. O, trochę po zawieszeniu poszło, <laughs> nieważne.
Serio?
Nie, nie, Mariuszek, nie, nie, nic się nie stało.
Wyciera wiatr gwint po adresie coś wróci.
<laughs> Jak ci idzie?
Dobrze. Wydaje mi się, że nikt tak jak ja nie przygotowuje auta na Ultrace. A wiesz dlaczego? Bo jedni se tam po sezonie to se olej zmieniają, kaleso, jakieś tam a ja <laughs> robię go od nowa.
Nikt się tak nie stara.
Renowacja <laughs> zacisków, tarczy, klocków. Takie tematy, nie? Nadkola, zabezpieczenia antykorozyjne, wiesz, o, bębny, rotory, kurde, nie?
Aż se usiądę.
Wszystko, bo mógłbym w środku nie malować, bo są białe, ale trochę ciemniejsze. No ale co mi będzie się różniło, jak ktoś powie i powie, przyjdzie i powie, a to nie jest takie białe jak tamto białe. Ja powiem, a tego nie mogę teraz powiedzieć, ale no źle powiem na przykład, nie?
Taki lakiernik. Tak niby mu dobrze to idzie, a zobaczcie jak na babruszu wszystko trzeba po nim poprawiać. O, proszę bardzo, nawet renowację tarczy klocków <laughs> trzeba mu poprawiać. Ja wam pokażę, jak on zostawił gwint i twierdzi, że to będzie dobra wysokość. Tak było. Już kręcę tam z pół godziny i dopiero jest tak. Poprawimy to.
Proszę pani, co to znaczy wspólna łazienka? No wie pan co naszej...
No, sprawdzamy, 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 sprawdzamy. No.
Nie no, jeszcze.
To tyle?
Nie no, no.
O chuj. <laughs> O kurcafa.
Tak, na łapach siedzi.
Trochę przesadziłem.
A on i tak nie siedzi jeszcze na kołach. Tylko na łapach.
Gruby. Przesadziłem. Ale chłop musi kochać tego Nissana, że tak pucuje. Pucuje znaczek.
Mycie klapy.
Mariuszek, co robisz?
To chuj cię interesuje. Robię sobie kapot przecież bez wczoraj.
Kapok.
Chcesz noga też taki?
Nie, ja nie chcę.
Ale ktoś musi na latarkę.
Kurwa! Byś mi prasnął palce, kurwa.
Serio? Dobra, puść. Nie prasną, nie prasną.
10 lat to zajęło. Uwaga, uwaga, uwaga.
Da, jakieś. W górę, nie w dół. No. No dawaj, no.
No ale... Tak sobie to radośnie grzebiemy przy Ultrace. Mariuszek mówi, chodź coś zobaczysz. Ale masz bęben. No lepiej. Pokaż, co tam masz.
To jest twoja uszczelka pod turbo.
Tuning.
Hehe, tuning.
<laughs> Udało mi się zrobić mocowanie chłodnicy.
Ty, no ona tak już...
Proszę bardzo. Ładne mocowanie.
Mądre to.
Mądre to. Oni się pierdolą z tą sprężarką trzecią godzinę.
To może przyjść. Nie no, teraz też mu nie damy, bo się tego.
Teraz nie jest za łatwo. Powiedz, że on zrobił.
Tak.
Ja obluzowałem pierwsze dwie śruby. Kolejny dzień ogarniania wozów na Ultrace, a przy okazji zdejmujemy maskę. W końcu będzie normalna, oklejona maseczka do Supry. Mariuszek mówi, może i lepiej. Może i lepiej. Jakie może w ogóle? O co chodzi?
Nie, dociskaj, poczekaj.
Nie, ładniej w karbonie, ładniej w karbonie. 10 tysięcy razy lepiej wygląda bez tego obsranego karbonu. No zobaczcie, widzowie. Albo w komentarzu chociaż napiszcie, czy lepiej tak, czy lepiej z karbonową maską. Ale moim zdaniem to tylko tak. No zobaczcie. Ależ ty jest piękna. O ja cię kręcę. W ostatnim odcinku było powiedziane, że fury są gotowe na Ultrace. Trochę nie pykło, muszę wam powiedzieć.
Subaru nie ma sprężarki generalnie. No cóż, na liście do jakichś tam przygotowań było sprawdzenie uszczelki pod turbo, bo tam jakieś przedmuchy widziałem, okazało się, że jest upalona. Jak wyszło, że jest upalona i trzeba demontować sprężarkę, to stwierdziłem, nie no, zróbmy ją. I na dzień dzisiejszy, czyli bodajże 5 dni przed wyjazdem na Ultrace, bo na Ultrace jedziemy już w czwartek. Koła wróciły z malowania, proszę bardzo, AVS-ik. Tutaj kiwami. Ładny kolorek. La la la. La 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 la. Łe! Tuning. La la la. La la.
No jak mam zajebać tam stare dwa gole, żeby jeździć, to kurwa.
La. La.
No to nie jadę, bo
La la. La la. Ale się leje.
Ty może ja ci nakameruję, bo ja widzę, że zaraz będzie wszystko obsrane. Daj tak.
I oblałem.
Masz pryszcz. Oblałeś?
Dobra, no weź, mi zasłaniasz, ej!
Kafel, zalakierowanko. Pokażemy zaraz moje felachy. Dobra, dawaj tę listę.
Parę rzeczy do zrobienia chyba, co? Ta, pięknie.
Ale ty jesteś brudny.
Bo się robi, człowieku.
Ile masz tej listy?
Zamienić koła, bo to zostało zrobione. Pyk! Ta, zmienić koła, zmienić koła. Musiałem założyć te baloniaste 225 na 40, bo niestety tutaj to się zrobiła taka japa, słuchajcie, na dwa palce. Nie wiem, czy mam coś nagrane, bo wstyd jak cholera. Fajne były tam te oponki. O te. No ale takie naleśniki niestety i strasznie się pusto w nadkolu zrobiło. A niestety, jak to się mówi, byłem na granicy fizycznej wytrzymałości. I bez modyfikacji tutaj jakiejś nie byłem w stanie zejść niżej. Albo tutaj, bo tu też widzę potencjalną modyfikację, ale na razie się nic więcej nie zrobi.
Dobra.
Czek.
Side markersy są.
Kupić paski na zapas. Kupione.
A side markersy?
Wydech podwieszony. Nie, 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 nie.
No side markersy. No daj side.
Nie.
No są ogarnięte przecież.
To świetnie zrobione.
<laughs>
Masz. Nieumyte, nieogarnięte turbo, wypolerować wydech. Chlas. Rura była wypolerowana, już to jest trochę mniej, ale przynajmniej jest brązowa, jak było ostatnio. Pięknie. <laughs> Tuning.
Tuning.
Jackpoint.
Jest.
Jest. Jackpointik. Proszę bardzo, jak tu się ładnie wystaje. Idealnie, żeby zderzaka nie popierdzielić. Ogarnąć sprzęgło. Ogarnięte na poprzednim odcinku.
Jest. No bo
Spanie jest załatwione, jest gdzie spać.
zbieżność jest.
Jest. Zbieżność. Zbieżność też jest ogarnięta. O, proszę bardzo. Ojoj, ojago.
Nawet się udało. Transport załatwiony.
Mocowania chłodnicy są.
Mocowania chłodnicy. Zamocowana jest. Co prawda tylko na jeden, bo mi się drugiego nie chciało robić. Ale przecież nie odleci. Ale bobrochów no zostawiane.
Pelachy pomalowane.
Ta pięknie pomalowane, pięknie pomalowane.
No, lepiej niż moje.
Jakie omalowane.
Pomalowałeś czy nie?
Taki sam kolorek jak z przodu, ale inna felga. Dla mnie się podoba. Szpilki w piastach.
Są.
Pomalowane.
Pomalowane.
Tu wam jedną tylko pokażę, proszę bardzo, jest nowa, bo to są koła 5 na 100. Tylko dystansu trochę brakuje, ale już też kupiłem. Zmienić olej filtr.
Pomalowane.
Pomalowane. Kupić opony. No, pomalowane.
Pomalowane.
Tu się oponka cieszy, ładna. Tu się cieszy, piękny kormoranek UHP. Tu się oponki cieszą, proszę bardzo, ile oponek. Eksperyment. Ale se zapieprza.
No, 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 no.
Dobrze i przód, pomalowane. O, Harmanem się nie klika. No klikaj się. Dobra.
No co tam?
No i co, nie mamy jeszcze turbo i takich pierdół.
Przejrzeć wóz zamiast poskręcać, to jest ogarnięte.
No niby to.
Kondony na magiel, to sramy na to.
To sramy. Dobra, ogarnij, pomalowane.
<laughs> Pomalowane.
<laughs> A reszta niech czeka.
Uszczelka, turbo, uratować błotnik, polerka. Dobra, to co, idziemy do mojego wozu, ja ci pokażę, jaką ja mam listę.
Dobra, let's go.
Dawaj, ho.
A w międzyczasie jeszcze tu wam pokażę, jak się superka umyła. O, jaka ty czysta. Idziemy jakieś foty zrobić, bo ostatnio na Instagramie tylko Subaru Lex, Subaru Lex. O Jezu, jak dobrze widzieć ten samochód czysty, przepiękny jest. No i główna zmiana. Pojechała maska. No teraz to tak. Ale wysprzątane. Jezus. Niemożliwe. No idziemy pokazać Mariuszkowi, bo się mądrzy przy mojej liście.
Poczekaj, najpierw zacznijmy od tych felg twoich pięknych polakierowanych, nie? Dobra, tamta to na koniec, ale tak, zobacz. Teraz tylko powiedz, ile zapłaciłeś za lakierowanie felg.
Kafla za 6.
Ja mam 8, przypominam. Zobacz. Wiesz, ile ja zapłaciłem?
<laughs>
47 zł za 8 sztuk. 47 zł.
Dobra, pokaż Lexa lepiej.
Dawaj, pokaż. Nie chcę mi się go już tak rozpakować, bo jeszcze mam do listy odhaczenia, polerowanie, mycie komory i środek. Ale to w poniedziałek jedzie wóz, dlatego go z lawety nie zrzucam. A poza tym nie zrzucam, bo się nie chce. Jest sobota, spać sobie człowiek. Chodź, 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 kolega, chodź, chodź. Patrz.
Felki. 47 zł za lakierowanie.
Pokaż Bobrochu listę.
Pa. To ja na weselu jakiś czas temu, nie? A za jaki kurde gentleman, zobacz. Ale miałem długie włosy, a jak pijany byłem pewnie. Dobra, to jest moja lista. Ponalować zaciski.
Ponalować. Ponaluj.
<laughs> Ponalowałem.
Ponalowane.
Ponalować zaciski. Samolot.
Samolot. No.
Ponalowane.
Zaciski. Tak, super, super ponalowane. Very nice.
Ale ponalowane.
Sprayem z Action.
Końcowy wydech. Klas.
Ponalowane.
Ponalowane. Pokazuj tej końcówki, jak jest pospawana, ważne, że jest.
Ładna końcóweczka, jak pospawana elegancko.
Nie, ważne, że jest! Nie nagrywaj tego!
<laughs>
Ważne, że jest. Dobrze. No przegląd po dwuletnim postoju XD. Poprzeglądowane. Obrysówki. Załatwione. To ten kabel co dolał, to są też obrysówki. No to świecie ponalowane.
Ponalowane.
Neony. Ponalowane. Wzmocnić mocowanie kulera. To jest no ponalowane.
Olewamy, ponalowane.
<laughs> Ponalowane.
<laughs>
Zaczepić instalację od stroboskopów.
To.
Ponalowane. <laughs>
Szybko idzie, ty.
Oleum i filtr. No ponalowane, bo już zmieniłem. Koła przód. No, ponalowane. 13, 24. Zmienić gwint. No, to jest ponalowane, no. Screamer. Ponalowane. Szyba kierowcy.
O, to dopiero chodzi.
To jest ponalowane. Pasy zmienić. <laughs> Ponalowane.
<laughs> Super są pasy.
Boczki drzwi. No boczki drzwi to są rewelacje. No. Ponalowane. Klik. Wycieraczki nowe. Ponalowane. Mocowanie akumulatora. Ponalowane, ponalowane. O, strzały, ale strzały, wydech i wentylatory też ponalowane są. Klask. Mocowanie, tak? Geometria?
Była.
O, ponalowane. Czyszczenie środka nie ponalowane. Bo to dopiero będzie.
I co, i wszystko.
Dobra, Marcinek, jak tam twój wóz na Atrace'a?
Niemalże gotowy.
Niemalże gotowy. Dawaj, kopa, kopa, kopa. A.
Człowieku! Hamuj, hamuj, kurde, bo tylko łapa złapana. Kur.
Słuchajcie, w czwartek wyjeżdżamy na Ultrace. Mamy sobotę, montuję dzisiaj dla Was odcinek i niewiele czasu zostało. Turbo w Subaru jest wyjęte.
W lewo, w lewo, w lewo, ej, my to w lewo.
Co się drzesz?
Dawaj,
Turbo w Subaru jest wyjęte. Liczę bardzo, że mi zdążą to zrobić.
ale powiedz, gdzie jest turbo?
W Perunie.
U Pieruna szorczystego.
U Pieruna i mówię do nich, Pierunem mi to zróbcie. Bo Ultrace, jakby nie patrzeć, to jest przynajmniej dla mnie najważniejsza impreza w roku. No nie ma nic grubszego.
W prawo, w prawo.
Także mocno liczę, że się uda tam pojeździć. Jeżeli ktoś będzie na Ultrace, to śmiało podbijajcie, pojeździmy razem.
O kurwa.
Będziemy mieli też naklejki. I mam nadzieję, że do zobaczenia.